Jeszcze raz, po raz kolejny zapraszam do wzięcia udziału w loterii punktowej, gdzie do wygrania między innymi piłki, najnowsza kolekcja Euro dwa tysiące szesnaście z podpisami pierwszego zespołu stołecznej Legii Warszawa, w tym Jakuba Rzeźniczaka, Kaspera Hamalainena, Guillermo i wielu innych. W tejże loterii również cały sprzęt sportowy, a w tym bluzy, piłkarskie getry, spodenki, koszulki, wszystko marki Adidas. Szanowni Państwo, w tymże losowaniu do wygrania również płyty polskich wokalistów z podpisami, z, autografu, z autografami, autentycznymi podpisami członków zespołu Ira, a także Szymon Wydra, najnowsza płyta. Warto wierzyć. Szanowni Państwo, ja myślę, że warto wierzyć, warto wierzyć. My też na początku wierzyliśmy, że można zorganizować taki turniej, a teraz wiemy, że marzenia się spełniają. Szanowni Państwo, dla naszych najmłodszych został przygotowany również kącik do zabaw, do którego serdecznie zapraszam najmłodszych kibiców, adeptów tego rzemiosła. Zaraz przy stołach, a także przy miejscu, gdzie wydawane, serwowane są posiłki, jest kącik z grami i zabawami dla najmłodszych. Serdecznie zapraszam. Szanowni Państwo, serdecznie proszę służby medyczne, służby medyczne, serdecznie proszę służby medyczne do punktu informacyjnego. Mamy kontuzję.
Szanowni Państwo, boisko numer dwa, grupa B. Rywalizacja sportowa, rywalizacja pomiędzy Startem Namysłów i czarnymi koszulami, zawodnikami stołecznej Polonii Warszawa. W tej chwili przy piłce czarne koszule. Niedokładne podanie w środek boiska, piłkę przejmują zawodnicy Startu Namysłów, ale odzyskają kapitalne przerzucenie nad prawą nogą zawodnika Startu Namysłów. Dośrodkowanie w ostatniej chwili, interwencja zawodnika z numerem cztery ratuje Start Namysłów przed bardzo groźną sytuacją. Ale już z rzutu rożnego warszawska Polonia. Dośrodkowanie po ziemi, kapitalna interwencja golkipera Startu Namysłów i rozpoczyna właśnie bramkarz. E, chyba dalekim, tak dalekim wykopem w okolicy środka boiska. E, piłkę przejmują poloniści. Strzał z daleka, strzał z dystansu, jednak o jakieś dwa metry. Piłka mija prawy słupek bramki Startu Namysłów. To wszystko dzieje się na boisku numer dwa w grupie B. Wielkie emocje w meczu pomiędzy Startem Namysłów a Polonią Warszawa.
Brawo!
A na boisku numer trzy w grupie C Akademia Piłkarska Rejsa podejmuje Kotwicę Kołobrzeg. Przy piłce właśnie piłkarze Akademii Piłkarskiej Rejsa. Rozciągnięcie gry, doszli do piłki, świetny dribbling, podanie w pole karne, jednak bardzo niedokładnie i Kotwica wychodzi z kontrą. Wolno, piłkę odzyskuje piłkarska Akademia Rejsa. Będzie groźnie, będzie groźnie, strzał, bramka wybita z linii, jest gol po dobitce. Akademia Piłkarska Rejsa strzela bramkę i cieszą się chłopcy z Poznania ze zdobyczy bramkowej w meczu z Kotwicą Kołobrzeg. Uśmiechnięte twarze, chyba Górnik Łęczna. Szanowni Państwo, jeszcze raz witam serdecznie nowo przybyłych gości na klubowych Mistrzostwach Polski rocznika dwa tysiące siódmy i dwa tysiące ósmy.
Szanowni Państwo, motywem przewodnim polskiej piłki jest łączy nas piłka. Naszym motywem, motywem przewodnim jako organizatora klubowych Mistrzostw Polski rocznika dwa tysiące siódmy i dwa tysiące ósmy jest hasło Łączy nas przyjaźń i Syrenka Soccer School Poland.
Chłopaki, zejdźcie mi.
Jeszcze raz przypominam e, o turnieju, jaki odbędzie się zaraz przy miejscu, gdzie wydawane są posiłki. Turniej przewidziany jest, szanowni Państwo, dla osób dorosłych. E, zostaną w bramkach, w okienku bramek, bramek zamieszczone kulki wysokoprocentowe, a jak zwykle nasi tatusiowie z odległości kilkunastu metrów będą próbować ustrzelić ten punek i go zdobyć. Szanowni Państwo, w tym turnieju, szanowni tatusiowie, będzie o co walczyć. A my, szanowni Państwo, znajdujemy się zaraz przy centrum informacyjnym. Widzę tutaj kibiców Rapu Radomsko, którzy bacznie obserwują to, co dzieje się w odpowiednich grupach. A ja, a ja właśnie patrzę, co dzieje się w grupie B. Tutaj na razie niewiele się zmienia. Na pierwszym miejscu Varsovia Warszawa z kompletem, e, przepraszam, z sześcioma punktami po trzech meczach. Dwa zwycięstwa, jedna porażka w grupie C. Gwar Warszawa, siedem punktów, dwa zwycięstwa i jeden remis po trzech spotkaniach. W grupie B na pierwszym miejscu, szanowni Państwo, S-Bank Rap Radomsko. Trzy mecze, dwa zwycięstwa i porażka, sześć punktów. A na pierwszym e, miejscu w grupie A Syrenka Soccer School Poland na drugim miejscu wyprzedził ją Motor Lublin, z tym, że Motor ma rozegrany jeden mecz więcej, trzy zwycięstwa, sześć bramek strzelonych, sześć bramek na plusie i komplet dziewięciu punktów po trzech spotkaniach. Ależ tuż za nimi na pewno piłkarze Motoru Lublin czują oddech Syrenki Soccer School Poland, która to Syrenka po dwóch spotkaniach z kompletem dwóch zwycięstw i czternastoma strzelonymi bramkami e, posiada na swoim koncie sześć jakże cennych e, punktów. Szanowni Państwo, a już za chwilę hymn Euro dwa tysiące szesnaście i David Guetta.
Jest!
A my znajdujemy się już przy boisku numer dwa w grupie B, gdzie zmagania toczy Start Namysłów i czarne koszule Stołeczna Polonia. Niedokładne podanie polonistów. Z atakiem wychodzi zespół Startu Namysłów, prostopadłe podania, ależ troszeczkę zabrakło szybkości napastnikom Startu Namysłów. Wznawiają piłkę z autu piłkarze czarnych koszul. E, krótkie, krótkie rozegranie piłki na lewym skrzydle, jednak popełniony prosty, prosty błąd techniczny i od autu wznawiają grę piłkarze Startu Namysłów. Na boisku numer trzy w grupie C e, Kotwica Kołobrzeg i Akademia Piłkarska Rejsa toczy zacięty pojedynek. Kto zwycięży? Kto zwycięży? Jeszcze tego nie wiemy. Bacznie, bacznie obserwujmy to, co dzieje się na boisku numer trzy w grupie C.
Ja.
A my, szanowni państwo, udajemy się wraz z mikrofonem na boisko numer jeden, gdzie swój mecz rozgrywa gospodarz dzisiejszego turnieju, Akademia Piłkarska Syrenka Soccer School Poland. czternaście strzelonych bramek w dwóch spotkaniach. Komplet sześciu punktów po dwóch meczach. Wspaniały wynik na koncie. Pytanie, jaki wynik będzie w trzecim spotkaniu? Skupienie, skupienie na twarzach, na twarzach trenerów. Yy, przy piłce, przy piłce przed chwilą Dominika Kawińska. Zablokowana piłka i od yy, rozegrania z autu rozpoczynają piłkarze LUKS. Przy piłce Syrenka, dobre przejęcie przez piłkarzy LUKS Skrzyszów. Był bardzo udany dribbling, ale Dominika Kawińska jest na swoim miejscu. Panie do napastnika Igora Matuszka. Igor, fantastyczne rozegranie na prawe skrzydło, będzie strzał, ale zabrakło w ostatniej chwili wybita piłka na aut i tylko, i tylko wznowienie z autu dla Syrenki Soccer School Poland. Ale będzie groźnie, ale będzie groźnie. Szanowni Państwo, będzie dośrodkowanie na numer